Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Patentów Różala. Dosyć długo nie było nic, ponieważ patenty mi się skończyły. Oczywiście taki sucharek, po prostu nie mogłem nagrywać, nie było mnie też w kraju, byłem gdzieś tam w delegacji. Dlatego dzisiaj mam przyjemność nagrać dla Was jeden z moich patentów. Dzisiejszy patent będzie skierowany do ludzi, którzy się poruszają tak jak ja, czyli jak wóz z węglem, żeby jednak trochę tej dynamiki wyrobić. Dla tych, którzy dobrze się poruszają na nogach, żeby jeszcze zwiększyć dynamikę, szybkość. No i na pewno, żeby zwiększyć siłę, tak? Ponieważ jest to trening taki typowo wytrzymałościowo-siłowy z uwzględnieniem dynamiki, ponieważ będziemy robić wszystko na obciążeniach, a normalne, że gdy zdejmiemy obciążenia, to to ciało jest takie lżejsze. I teraz tak, do tego treningu będą potrzebne nam tak obciążniki na nogę. No ja akurat pracuję w obciążnikach dwukilowych, ale każdy według własnych możliwości. Nigdy się nie sugerujcie tym, jak ktoś robi z boku, czy jakiś partner, ponieważ każdy ma swoje indywidualne możliwości. Chodzi, żeby trening coś wniósł do tego, co robimy, a nie żeby się zaorać, czy tym bardziej złapać kontuzję, tak? Będzie potrzebna nam kamizelka obciążeniowa. Ja mam akurat kamizelkę 10-kilową i będą potrzebne nam dwie pary hantli. Hantle ciężkie, ja akurat pracuję na 5-kilowych i hantle lżejsze, ja pracuję na 3-kilowych. Zakładam oczywiście kamizelkę, obciążenie na nogi i bierzemy w rękę ciężkie hantle. I teraz tak, runda oczywiście 5-minutowa, 35 sekund przerwy między rundami. W pierwszej minucie pierwszej rundy robimy walkę z cieniem, właśnie w obciążeniu na nogi, w kamizelce i z ciężkimi hantlami i boksujemy tylko ciosy proste. Oczywiście boksujemy powoli, boksujemy dokładnie, starać się nie bić szybko, nie bić mocno, ponieważ pustą ręką, bez obciążenia, że będziecie bili mocno, sztywno w powietrze, no to ciało wyhamowuje nas stawami. Te stawy prędzej czy później nam padną, tak? Od tego, że cios nie ma wyhamowania, tak? Czy na worku, czy na tarczy, czy na głowie partnera. Dlatego bić powoli, dokładnie. Oczywiście Nigdy nie robimy walki z cieniem w miejscu, bo walka jest w ruchu, tak? Czyli albo przesuwamy się do przodu, albo przesuwamy się do tyłu, oczywiście zejścia, przepuszczenia, ale wszystko wolno, dokładnie, żeby gdzieś tam ta noga nie uciekła, żeby kolana nie zwichnąć lub żeby nie wybić żadnego ze stawów. I to robimy w pierwszej minucie, ciężkie hantle i tylko ciosy proste. W drugiej minucie bierzemy lekkie hantle i robimy dokładnie to samo na troszeczkę większej dynamice i dokładamy do tego na przykład kopnięcia okrężne, czyli low, middle, high lub kolana, tak? W zależności od tego, jak Wam to się widzi. I to jest druga minuta, czyli lekkie hantle i już dokładamy do tego nóżki. W trzeciej minucie znów ciosy proste z ciężkimi hantlami, odstawiamy nogi, ale boksujemy tylko w defensywie, czyli boksujemy na biegu wstecznym. Starajcie się bić długie akcje, nie bazujcie na jednym ciosie dwóch, tylko na trzech, czterech, tak? Po każdej akcji starajcie się robić zejście, przepuszczenie, tak? W czwartej minucie znów ciosy proste z lekkimi hantlami, tak? Ale dokładamy nogę. I teraz jeżeli w pierwszej tej części z nogami były okrężne, to teraz będą kolana. A jeżeli wcześniej były kolana, to teraz nie będą okrężne. I tak bijemy czwartą minutę. Czyli czwarta minuta ciosy proste z kopnięciami w defensywie. Zawsze zejście po każdej akcji. Luźno, dokładnie, łapy wysoko, tak? Jeżeli Wam łapy drętwieją, no to normalnie, że sobie chwilkę rozluźnić lub wziąć lżejsze hantle. W minucie piątej odkładamy w ogóle hantle i robimy tylko w kamizelce i obciążeniu na nogi. I robimy i defensywę, i ofensywę. I same ręce, i ręce z nogami. 35 sekund przerwy i w drugiej minucie, w drugiej rundzie, przepraszam, robimy ciosy proste z ciosami sierpowymi, tak? Wezmę sobie coś pod dupę, usiądę, bo całą głowę mi widać i wygląda jak kadłubek. I tak jestem kadłubek. O, troszkę lepiej. I robimy ciosy proste z ciosami sierpowymi. Na tej samej zasadzie, czyli w pierwszej minucie hantle ciężkie, kamizelka i obciążniki na nogi. W drugiej minucie lżejsze hantle i dokładam tego nogi. Albo okrężne, albo kolana. W trzeciej znów ciężkie same łapy. W czwartej defensywa. Proste sierpy i kopnięcia i same łapy. W czwartej z nogami defensywa i w piątej bez hantli i defensywa i ofensywa. W rundzie trzeciej robimy haki sierpy. Taka sama zasada. W pierwszej ciężkie, w drugiej minucie lekkie z nogami, w trzeciej ciężkie defensywa, w czwartej lekkie z nogami w defensywie, w piątej wszystko. Runda czwarta. Boksujemy tak, żeby w kombinacji znalazł się każdy cios. I prosty, i hak, i sierp. W dowolnej ilości, w dowolnej kolejności. I tak samo. Minuta ciężkie, minuta lekkie z nogami, minuta ciężkie, defensywa, minuta lekkie z nogami, defensywa, wszystko. I to są 4 rundy.
W rundzie piątej po prostu boksujemy wszystko i kopiemy wszystko. Minuta ciężkie, minuta lekkie, minuta ciężkie, minuta ciężkie i piąta minuta wszystko dowolnie. I teraz tutaj już w tej ostatniej rundzie sami sobie regulujecie, czy defensywa, czy ofensywa, czy z nogami, z kopnięciami okrężnymi, czy z kolanami, czy wszystkie nogi, tak? I to będą te rundy, oczywiście wszystko w obciążeniu, wszystko w kamizelce, wszystko w obciążeniu nogi. Bardzo ostrożnie kopcie, żeby nie strzelić gdzieś tam kolanem, żeby podczas kopania noga Wam druga nie uciekła, ponieważ jest to obciążenie dla organizmu i żeby nie było kontuzji. Na pewno później zdejmujecie to, zdejmujecie całe te homonto i obciążenie na nogi, i kamizelkę, i obciążenie z rąk, zdejmujecie te hantle i robicie szóstą rundę już na dynamice, tak? Bez tego obciążenia. Zobaczycie, o ile lżejsi jesteście, o ile fajnie na nogach chodzicie, o ile luźniej Wam to wszystko wychodzi. I boksujecie wszystko i kopiecie wszystko, dokładacie łokcie, tak? Tutaj z łokciami, bez łokci było, ponieważ no, z tymi hantlami, żeby samemu sobie gdzieś tam nie zrobić kontuzji. Jeżeli będziecie dawali radę z tym, no to oczywiście możecie łokcie wdrożyć w tamtej części. I robicie tak, 45 sekund pracujecie i ręce, i nogi szybko, dynamicznie, bez obciążenia. Ostatnie 15 sekund wyciągacie rękę w sufit, patrzycie się na palec, nie na sufit i kręcicie się wokół własnej osi. Dosyć szybko, dynamicznie, żeby wzmocnić błędnik. Po tych 15 sekundach kręcenia się znów pracujecie. Defensywa, ofensywa, ręce, ręce, nogi, same nogi, same ręce, szybko, dynamicznie. I znów 45 sekund. Znów palec, ale tym razem w podłogę. Garbicie się tak, żeby był kąt prosty, nogi, korpus. Kręcimy się, nie dotykając palcem ziemi. I znów to samo. Tak? I tak robicie 5 minut. I to jest pierwszy schemat. Drugi schemat możecie zrobić w ten sposób, że możecie wszystko robić w małych rękawicach. W małych dlatego, ponieważ będzie Wam szybciej i wygodniej wejść na sprzęt. I na przykład to, co robiliśmy, czyli ciężkie hantle, tak? Ciężkie hantle w powietrze, a później na przykład zamiast walka z cieniem z lekkimi hantlami, minutę możecie mocno bić na worku, czy na gruszce, czy na długim worku, co będziecie chcieli. Możecie być same ręce, możecie być ręce z nogami, tak? Czyli mocna akcja wykończona nogą lub bez nogi i pauza. Róbcie sobie pauzę, jeżeli robicie na worku, żeby ta siła jednak gdzieś tam troszeczkę ciało miało oddechu większego. Akcja bardzo mocna i cyk. I tak, taka sama zasada. W pierwszej rundzie róbcie same proste. Proste na ciężkich hantlach, tak? Proste na worku. Z nogami. Proste w defensywie i proste znów na worku w ataku. I ostatnia runda, piąta, na przykład sobie możecie zrobić czy walkę z cieniem samą, czy na przykład znów na przykład na worku, co tam sobie wymyślicie, tak? Tak samo z proste sierpy, haki sierpy i wszystko i tak jak było, tak?
Po tej walce z cieniem znów zakładacie całe homonto, czyli znów zakładacie kamizelkę, znów zakładacie obciążniki na nogi, bierzecie już sobie w ręce tam lekkie hantle, dwójeczki na przykład i robicie drabinkę gimnastyczną. Każdy ma swój schemat chodzenia. I drabinkę robicie w ten sposób, że robicie 5 minut drabinki, co 30 sekund zmieniając schemat, tak? Czyli czy bokiem, czy przodem, czy jedna nóżka, czy druga i starajcie się robić to właśnie w obciążeniu. I to jest runda 5-minutowa. Następna runda, wchodzicie na gumy, takie, które są przy ścianie do rozciągania, ponieważ boksując na hantlach sami zobaczycie, że bardzo pracuje Wam przód barków, tak? A teraz chodzi, żeby pracował bardziej tył barków na gumach. Bierzecie gumy i boksujecie sobie 30 sekund same ciosy proste na gumach, 30 sekund haki na gumach, 30 sekund sierpy na gumach. I znów to samo, i znów to samo. Jeżeli macie po kilka gum, no to możecie sobie, na przykład ja robię na 5 gumach na rękę, no i po jednej gumie zawsze zdejmuję co minutę, tak? Możecie sobie zdejmować tam, jak Wy to uważacie, tak? Także to wszystko jest wasze widzimisię. Najważniejsze to, co mówiłem, żeby robić to luźno, dokładnie, żeby się nie pokontuzjować, żeby nic nie szarpnąć. I taki trening, jeżeli zrobicie sobie 2 razy w tygodniu, gdzieś tam, możecie sobie to połączyć z innym treningiem, na przykład po jakimś tam treningu technicznym sobie zrobić, ale żeby też się nie męczyć, bo jest to dosyć ciężki trening i zobaczycie, że po jakimś czasie ta łapa naprawdę będzie luźno chodziła i będzie miała dobre piargnięcie. Pozdrawiam, życzę powodzenia, moc z nami.